Dzień dobry, z tej strony Kuba Dobroszek z miesięcznika My Company Polska, na gorąco po pierwszej gali rozdania Polskich Nagród Różnorodności. Ze mną jest Agata Dziuba, senior H R managerka w Amazon.
Dzień dobry.
E, I może zacznijmy od takiego pytania, bo jesteśmy na gali, po gali Polskich Nagród Różnorodności. Czym dla ciebie jest różnorodność?
Różnorodność to dla mnie przede wszystkim inne perspektywy. Im bardziej jesteśmy różni, im bardziej wokół siebie mamy różnych ludzi i też jeżeli zdajemy sobie sprawę z naszej pewnej różności, odmienności, różności od innych, możemy wymieniać perspektywy, możemy wymieniać opinie i razem stworzyć coś zupełnie innego, nowego i sprawić, że świat będzie lepszy.
Tutaj twoja przedmówczynia też użyła takiego pięknego sformułowania, że różnorodność to w zasadzie bardzo piękna przygoda życiowa.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że w takim przygoda życiowa, ponieważ codziennie poznajemy kogoś nowego i wystarczy, że spojrzymy w obok, rozpoznamy, że ktoś od nas inny i wysłuchamy tej osoby. I to już, to już jest przygoda, taka przygoda poznawcza, powie-, poszerzę to trochę, przygoda poznawcza, bo w momencie, kiedy otwieramy się na tą różnorodność i chcemy poznać inny punkt widzenia i zrozumieć, jak na świat patrzą inne osoby, to to jest ta przygoda, która pozwala nam też odkryć coś nowego.
Reprezentujesz bardzo dużą firmę. Jak więc Amazon e, wdraża tę różnorodność w, swoje, w swoich strukturach, właśnie zachęca do tych odmiennych poglądów i punktów widzenia, o których powiedziałeś, powiedziałaś, i zachęca do wzięcia udziału w tej przygodzie życia, jak już też ustaliliśmy dzisiaj.
Mhm. Mhm. E, to jest zawsze takie pytanie, na które ja mam ochotę powiedzieć tak strasznie dużo. E, natomiast dobra, no to tak, to czekaj, wyciągnę tutaj z kajecika, ale poważnie.
Mamy czas, spokojnie.
Myślę, że jesteśmy firmą, która przede wszystkim stawia na komunikację i tworzymy masę platform komunikacji, począwszy od, mamy tak zwaną tablicę pracownika, czyli tablicę, na której pracownicy codziennie mogą się z nami komunikować, mówiąc, co im się podoba, co im się nie podoba, co by chcieli zmienić. I to są wszyscy pracownicy. To jakby nie ma dedykowanych osób, które mogą się wypowiedzieć. Czyli momentalnie otwieramy się na opinię każdego. I to są już jakby takie drobne, codzienne rzeczy. Ale oczywiście mamy też programy. Mamy też programy dzisiaj, na szczęście byliśmy nominowani w kategorii niepełnosprawność dzięki programowi Migamy, który pozwala nam zaprosić do naszej organizacji osoby głuche i słabo słyszące. I to też pomaga nam, cofnę się, nie, to nie jest tylko kwestia zatrudnienia osób, to jest też kwestia pracy nad zmianą mentalności osób już zatrudnionych, bo nie, nie jest, nie jest kluczem do sukcesu zatrudnić osoby z niepełnosprawnością. Trzeba sprawić, żeby one się czuły bezpiecznie w tym środowisku. A żeby to było możliwe, musimy też edukować osoby, które już są tam zatrudnione. I to robimy przez szkolenia kulturowe, a nawet teraz udało nam się nawiązać współpracę i mamy, wszyscy nasi pracownicy mają dostęp do kursu polskiego języka migowego online. I to niezależnie od tego, na jakim stanowisku, w jakim obszarze są zatrudnieni.
Tydzień temu miałem okazję e, zobaczyć wasz gliwicki e, magazyn Amazona, Centrum Logistyczne i rzeczywiście tablica działa bez zarzutów. Można tam było zgłaszać nawet takie pomysły jak turniej gry w FIFA i co fajne, bardzo szybko jest e, od, odpowiedź również ze strony menedżerów na te zapytania, więc to nie jest tak, że one są zgłaszane, a potem e, wszyscy o nich zapominają.
Cieszę się. Zgadza się, bierzemy pod uwagę.
E,
To prawda, staramy się działać, jak tylko coś jest w naszym zasięgu, staramy się to rozwiązywać od razu.
Powiedziałeś już o tych szkoleniach kulturowych. Jak one wyglądają dla pracowników?
Mhm. Mhm. Zależy, o jaki aspekt, o jakim aspekcie kulturowym mówimy, bo to nie jest tylko kwestia współpracy z osobami z niepełnosprawnościami. Tutaj akurat w budynkach, w których mamy, że tak powiem, kolokwialnie odpalony program Migamy, odbyły się dedykowane szkolenia prowadzone przez osoby na co dzień pracujące z osobami głuchymi i niesłyszącymi o tym, jak pomóc, jak sprawić, żeby to środowisko pracy było bezpieczne, jak sprawić, żeby osoby po prostu głuche i niesłyszące czuły się bezpiecznie. Ale to jest tylko pewien element tego, tych szkoleń kulturowych, tych szkoleń skupionych na tym, żeby zmieniać światopogląd, bo zaczynamy też od podstaw. Mamy cykl szkoleń dla wszystkich menadżerów, czyli dla osób jakby biorących za siebie odpowiedzialność za kształtowanie tego środowiska pracy, o tym, czym jest inkluzywność, czym jest różnorodność, jak unikać stereotypów, jak uwrażliwić siebie na pewne stereotypy, które mamy, no niestety czasem mamy zakodowane po prostu społecznie, jak być na nimi uważny, jak być uważnych na inne osoby. Więc zaczynamy tutaj też taką, powiedziałabym, pracę u podstaw, gdzie mamy też cykle szkoleń dedykowane do tego, żeby um, budzić też świadomość naszych menadżerów i pracowników również.
Ta świadomość i ta też tożsamość wśród pracowników jest o tyle bardzo ważna, bo e, doskonale wiemy teraz, co się dzieje z, przy okazji wejścia na rynek pracy pokolenia Z. Bardzo często rozmawiamy też z tymi młodymi ludźmi, czy tam młodymi founderami startupów i słyszymy, że dla tego nowego pokolenia ważniejsze niż na przykład wysokość pensji jest to, jakie wartości dana firma wyznaje.
Mhm.
Więc ta kwestia różnorodności jest też chyba bardzo ważna pod kątem takiego budowania atrakcyjności na rynku pracy i też przekonywania do siebie nowych ludzi, a też wiemy, że, że specjalistów i fachowców na rynku po prostu brakuje.
To prawda. Teraz to pokolenie Z, o którym już dzisiaj kilkakrotnie mówiliśmy, rzeczywiście będzie pokoleniem, które z mojej perspektywy będzie nam kształtowało rynek. To jest pokolenie, o którym mówimy, że tak jak powiedziałeś, te wartości firmy są ważne. Ale myślę sobie też, że nie powinniśmy zapominać o pozostałych pokoleniach, czyli o milenialsach, o X-ach, bo te ze względu na długość życia, która się nam zwiększa, te pokolenia również będą egzystować na rynku pracy. I to, co jest ważne, i tutaj wchodzi nam ta różnorodność, to to, że musimy otworzyć się na potrzeby wszystkich tych e, pokoleń. One wszystkie będą różnorodne. Potrzeby X-ów, milenialsów też się zaczynają zmieniać pod wpływem właśnie jakby niesamowitego wpływu tej generacji Z, która pozwala nam wszystkim otworzyć się na te zmiany i pokazuje, że świat może wyglądać inaczej. Natomiast zgadzam się w stu procentach, to, czy mamy, czy to jest, czy będziemy miejscem pracy, do którego to pokolenie będzie chciało przyjść, Ta różnorodność będzie ważna. Różnorodność, wpływ na środowisko, to czy jesteśmy odpowiedzialnym pracodawcą, będzie miało ogromne znaczenie.
No i różnorodność też chyba w dużym stopniu wpływa na innowacyjność firmy.
Zdecydowanie. Zdecydowanie to jest to, co powiedziałam na początku, różnorodność pozwala nam uchwycić różne perspektywy.
Mhm.
Często jest tak, że nie wiemy, nie wiemy, czego nie wiemy i dopóki nie zaprowadzimy, nie zaprosimy do współpracy kogoś, kto popatrzy na pewien problem zupełnie inaczej, to jakby nie jesteśmy w stanie nic zmienić i stoimy i powtarzamy cały czas te same błędy, bo umyka nam ta, ta nowa perspektywa.
Mhm.
W momencie, kiedy zapraszamy innych ludzi, którzy mówią o barierach, które oni mają, jak na przykład grupy mar- marginalizowane, trudne słowo, przepraszam, to wtedy dopiero jesteśmy w stanie coś zmienić.
Mhm. To tak podsumowując tę naszą rozmowę z perspektywy e, przedstawicielki organizacji, która już wdraża te wszystkie zadania związane z różnorodnością w swoich strukturach, co poradziłabyś takim młodym przedsiębiorcom, którzy dopiero chcą zacząć wdrażać zadania i też cele związane z różnorodnością i z inkluzywnością w swoich organizacjach?
Mhm. Nie bójcie się słuchać. Słuchajcie osób dookoła, rozglądajcie się i bądźcie uważni na potrzeby osób dookoła was. Nie skupiajmy się tylko, tak jak powiedziałeś, na tej generacji Z. Mamy na rynku różnorodne osoby z różnorodnymi potrzebami, które też trzeba uwzględnić, a żeby je uwzględnić, trzeba słuchać i trzeba rozmawiać.
Nie boimy się słuchać, chętnie rozmawiamy, bo czeka na nas wspaniała przygoda życia. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki piękne.